Dobra, lecimy dalej. Zaraz Wam odpowiem na pytanie, czy kolektory w zimie działają. No mamy słoneczko, mamy fajne słońce. Zaraz Wam pokażę, jakie jest usytuowanie kolektorów. I na sterowniku pokażę Wam, czy one pracują, czy nie. Domek jeszcze przed tynkowaniem. Mieliśmy to robić na jesień, ale jakoś zeszło, nie było tego słońca. Jak nie ma słońca, to się nie chce robić. Tu pod nami wszędzie jest, a propos O Z E, wymiennik gruntowy do pompy ciepła. Aktualna temperatura glikolu jest około pięciu stopni. Pompa może pracować do minus ośmiu. Idziemy od strony południowej. I tam na górze widzicie dwa kolektory. Już muszę tylko podkręcić aparat do góry. Tam na górze są dwa kolektorki. Nie mogę zoomować, bo teraz mi jest ciężko, ale, ale je widzicie. Hewalexa. A przy okazji możecie zobaczyć, jak wygląda domek od strony południowej. Dobra, co, co tu dodać? Generalnie pamiętacie, jak wyglądało lato? Było dość słoneczne i w zasadzie aż do listopada spokojnie korzystaliśmy jeszcze z depozytu prosumenckiego. Więc te rachunki za prąd były naprawdę niziutkie. Do, do października w zasadzie, no listopada też płaciliśmy głównie dystrybucję. Natomiast, natomiast no grudzień już będzie trochę wyższy, bo już się skończył depozyt. Ale pamiętajcie, że produkcja była od czerwca, więc jak teraz, mam nadzieję, będzie ładna wiosna, to jest szansa tak naprawdę uzyskać, czy wyprodukować tego depozytu tyle, żeby starczyło na, na zimę. A jak będą jeszcze dni słoneczne, tak jak dzisiaj, no to na pewno się to powinno udać, żeby jak najwięcej wykorzystać ze słońca. Dobra. Strasznie mnie denerwuje to, co, to, co jest właśnie w internetach odnośnie pomp ciepła, odnośnie, właśnie teraz widzę, jaki mam brudny obiektyw, odnośnie fotowoltaiki, czy to się opłaca, czy się nie opłaca. Oczywiście, że się opłaca. Każdy gram, każdy kilowat uzyskany z odnawialnych źródeł, czy to słońce, czy to ziemia, czy to wiatr, zawsze będzie na plus. Tylko pytanie, ile zainwestujecie, żeby zrobić instalację i czy na pewno musicie płacić pośrednikom i instalatorom tak duże kwoty. Bo da się to zrobić naprawdę tanio. No. To tyle. Ja teraz do środeczka i pokażę Wam, jak to działa od strony mojej maszynowni. Ok, jesteśmy w mojej maszynowni. A już na pewno znacie z innych filmów. Zbiornik na ciepłą wodę, zmiękczacz, bufor, pompa ciepła, centrum dowodzenia. Ale nie o tym dzisiaj, o O Z E, więc pokażę Wam, o Jezu, sterownik do kolektorów. Ta rura mi trochę przeszkadza, ale będziecie widzieć. Na zewnątrz jest jakieś zero stopni, może jeden na plusie. A na kolektorach mamy czterdzieści jeden i sobie grzeje, grzeje wodę. To czterdzieści jeden stopni to jest właśnie na górze na kolektorach. T dwa to jest na dole kolektora, a T cztery to jest na górze. Nie, nie kolektora, tylko zbiornika. Więc działa i czy to zima, czy nie, jeżeli jest słońce, to, to kolektory także coś tam nam wyprodukują. Mamy czterdzieści stopni. Dobra, teraz Wam pokażę. To jest mój panel z Home Assistanta połączony z falownikiem. O tym będzie inny odcinek, więc się nie będę rozczulał. E, o co chodzi? Chodzi o to, że teraz mamy baterię naładowaną na full i ze słońca nam leci prąd z powrotem do sieci. Tego byśmy nie chcieli, więc jest to idealny moment, aby sprawdzić, porównać, co daje nam tak naprawdę pompa ciepła. Zrobimy teraz test. Temperatura w buforze jest trzydzieści cztery stopnie. Spróbujemy ją podgrzać o dziesięć stopni na razie na samej grzałce. Grzałka jest tutaj. Grzałka sześć kilowatów, trójfazowa. Bez użycia pompy, tylko sobie włączymy, włączymy sobie, włączymy sobie obieg, żeby było porównywalne. To jest standardowe hasło, więc się nie, nic nie dzieje. Woda się będzie mieszać. Będziemy mieć pewność, że pompa ciepła nam się nie uruchomi. No dobra, <clears throat> to teraz dla porównania sprawdzimy sobie, ile prądu zużyje sama pompa ciepła, żeby podgrzać tę samą ilość wody z trzydziestu pięciu stopni do czterdziestu pięciu. Tylko tu już musimy sobie zerknąć na licznik. Dobra, mamy tyle. cztery megawattogodziny już zeżarła. Dobra, niech sobie leci. Pompa się grzeje.
Na wykresie będziemy to widzieć trochę lepiej. Jest godzina dziesiąta czterdzieści. Minęło prawie pół godziny od momentu uruchomienia. Widać, że już pompa zaczęła zwalniać, siedemdziesiąt procent, osiemdziesiąt procent powiedzmy, bo temperatura to czterdzieści siedem i trzy zbliża się do zadanych pięćdziesięciu. Na buforze mamy już czterdzieści cztery, więc za chwilę wyłączymy. Niestety będę musiał powtórzyć test dla samej grzałki, bo wtedy co go robiłem, włączyłem sobie obieg C W U zamiast obiegu buforowego i żeby były dokładnie takie same warunki, trzeba będzie go powtórzyć. To za chwilę powtórzymy. Włączymy obiegi, temperatura znowu nam spadnie do tych trzydziestu pięciu i załączymy grzałkę. Słońce dzisiaj jest, więc pociągniemy sobie trochę prądu ze słońca. Tu nam jeszcze jeden stopień został, poczekamy około pół godziny. Pół godziny zeszło, nie pamiętam ile było wcześniej na liczniku, teraz mamy tyle i się kręci. Jeżeli pompa nam ciągnie około trzech kilowatów, no to półtorej kilowata weszło. Tak, na razie na, na oko licząc. No i okej, mamy nasze czterdzieści sześć stopni, minęło praktycznie pół godziny. Wyłączamy pompę. Dobra, pompa zgasła, sprawdzamy licznik. Ten licznik jest podłączony tylko i wyłącznie do pompy, więc żadne inne nam tu rzeczy nie wchodzą w grę. I co mamy? cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt osiem kilowatogodzin i dziewięćdziesiąt cztery setne. Zaraz to przeliczymy, zobaczymy, ile zużyła nam pompa ciepła. Włączę odbiory i <clears throat> obniżymy temperaturę w buforze, żeby potem sprawdzić na samej grzałce. Ok, startujemy z grzaniem wody od trzydziestu pięciu stopni w górę za pomocą grzałki. Włączymy sobie obieg, żeby nam się cały czas ta woda mieszała. Grzałka załączona, sześć kilowatów, trójfazowa, pełną parą idzie, niemodulowana, więc cały czas mamy pełne zużycie. Będziemy sobie podglądać na wykresie. Obiegi wyłączone, żeby nam nic tego ciepła nie odbierało.
I tu na wykresie zobaczymy temperaturę. To było grzane pompą ciepła, a teraz tylko grzałka. I porównamy sobie, jak to wszystko będzie wyglądało. Mamy godzinę dwunasta czterdzieści osiem. Zobaczymy, jak długo temperatura będzie rosła do czterdziestu pięciu stopni. No i okej, mamy godzinę trzynasta dwadzieścia siedem. Rozpoczęliśmy grzanie grzałką o dwunastej czterdzieści osiem. Mamy osiągnięte czterdzieści pięć, no tutaj jeszcze się nie odświeżyło, ale mamy czterdzieści pięć stopni. To już łatwo możemy policzyć, <clears throat> ile zużyła grzałka, a ile, a ile poszło na pompę ciepła. Ok, policzymy to na szybko. Pamiętamy, pompa ciepła zużyła jeden przecinek siedem kilowatogodziny i zagrzała nam wodę o dziesięć stopni w ciągu trzydziestu minut. E, użycie samej grzałki sześć kilowatogodziny zaczęliśmy grzać dwunasta czterdzieści osiem, skończyliśmy trzynasta dwadzieścia siedem, łącznie trzydzieści dziewięć minut, czyli już mamy różnicę w czasie dziewięciu minut na nagrzanie tej samej ilości. trzydzieści dziewięć minut to jest zero przecinek sześćdziesiąt pięć godziny, sześć kilowatogodzin, bo tyle ma grzał, e, sześć kilowatów, przepraszam, bo tyle ma grzałka razy zero przecinek sześćdziesiąt pięć godziny daje nam trzy i dziewięć dziesiątych kilowatogodziny. Czyli widzicie różnicę. jeden przecinek siedem kilowatogodziny, trzy i dziewięć. Czyli w zasadzie dwa i trzy dziesiąte raza więcej zużyła sama grzałka. Więc pompa ciepła, no w moim przypadku jest gruntowa, więc ciągnie to ciepło z gruntu. Jak najbardziej się opłaca, można to łatwo przeliczyć na złotówki. To jest powiedzmy, nie wiem, <clears throat> koło czterech pięciu złotych, a to jest koło dwóch złotych, więc sami, sami widzicie. Ok, tym samym kończę test, uznając, że pompa ciepła jak najbardziej jest uzasadnionym źródłem ogrzewania waszego domu. To bajo!